Nie będę mówić o polityce wsparcia, bo tutaj są bardzo kompetentne osoby ode mnie, ale generalnie musimy jedną rzecz zauważyć, że polityka wsparcia ekonomii społecznej w Polsce w znacznym stopniu jest oparta o środki europejskie. Czy to dobrze? Myślę, że podyskutujmy o tym. Oczywiście powstaje takie pytanie, czy to, co zostało zrobione w ostatnich dwóch perspektywach, jest wystarczające, czy można więcej, lepiej i czy można było inaczej? Zapewne tak, ale zawsze powstanie pytanie, co z tym zrobić. I właśnie dzisiaj, widząc taką potrzebę dzielenia się doświadczeniami, wnioskami z tego, co się udało, czy też nie, spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób możemy odpowiedzieć pozytywnie na potrzeby i problemy sektora ekonomii społecznej w kontekście tych środków, które już mamy, bo chcę powiedzieć, że dzięki wprowadzeniu instrumentów zwrotnych w poprzednich perspektywach te środki wracają, czyli możemy z nimi ponownie operować na rynku, a będą też i mamy nadzieję, że będą też i nowe. W związku z tym mam taką obserwację, że ta poprzednia perspektywa dla rozwoju ekonomii społecznej dała taką chyba jedną zasadniczą naukę dla przedsiębiorstw społecznych, dla podmiotów ekonomii społecznej, mianowicie taką, żeby nie ulegać magii opium środków darowanych. Bo one są raz darowane, nie wracają, a od nich się szybko uzależniamy. Ale to nie oznacza, że tych środków ma nie być. Na lata 2021-2025 Europejski Fundusz Inwestycyjny przygotował pewnego rodzaju obszary, które zaakceptowała Komisja Europejska, które są istotne w ujmowaniu dla nowych instrumentów, dla nowego wsparcia. Korzystając z tego, co było dobre, głównie z pilotaży, z dobrych implementacji, zwrócił uwagę na takich 5 filarów. Te filary są związane z klimatem, z ochroną środowiska, z społecznością, z włączeniem społeczności, z walką z zdefaworyzowaną populacją. To jest także zdrowie i medycyna oraz cyfryzacja i wykorzystanie nowych technologii w ekonomii, w świadczeniach społecznych i zdrowotnych. Oczywiście także usługi społeczne. Co to oznacza? To oznacza, że musimy się nauczyć nie tylko jako przedsiębiorstwa i podmioty ekonomii społecznej, ale także mikroprzedsiębiorcy i małe i średnie firmy, żeby spojrzeć w swoich projektach, że te 5 filarów jest bardzo ważnych. Powstaje pytanie, jakie i jak silne może być miejsce dla podmiotów ekonomii społecznej, dla ekonomii społecznej we włączenie się w ten nurt. Spróbujmy na tej debacie porozmawiać i odpowiedzieć, jak działać, żeby zwiększyć efektywność podmiotów ekonomii społecznej, poprawić ich pozycję rynkową i popatrzmy na to z punktu widzenia zarówno podmiotów ekonomii społecznej, pośredników finansowych, sieci wsparcia, ale zawsze spójrzmy, że gdzieś tam na końcu jest ten ostateczny beneficjent. Ja bardzo dziękuję tym, którzy biorą udział w debacie i oddaję głos Tomkowi. Dziękuję, że Państwo są.
Dziękuję, Anno. Witam Państwa serdecznie. Tomasz Schimanek, Stała Konferencja Ekonomii Społecznej. Ja będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszą debatę. Bardzo serdecznie witam jeszcze raz zaproszonych gości i Państwa. No i Anna właściwie zrobiła to prowadzenie. Ja jeszcze przypomnę te twarde rzeczy, które się dzieją. Kończą się powolutku środki dostępne w ramach obecnego okresu programowania. One jeszcze trochę ich tam zostanie na przyszły rok, ale to już właściwie jest końcówka. Za chwilę, miejmy nadzieję, ruszą fundusze na lata 2021-2027. Na początku też przyszłego roku, miejmy nadzieję, ruszy nowy instrument, z którym do tej pory nie mieliśmy do czynienia, czyli możliwość wsparcia finansowego w ramach Krajowego Planu Odbudowy. Cały czas w środowisku dyskutuje się o pomyśle takiego wydzielonego funduszu wsparcia dla podmiotów ekonomii społecznej. Była duża nadzieja, że on znajdzie się w ustawie o ekonomii społecznej, ale się nie znalazł, natomiast potrzeba chyba nadal jest. No i właśnie mamy od 30 października obowiązującą ustawę o ekonomii społecznej, która między innymi też przewiduje nowy instrument, którego wcześniej nie było, czyli programy resortowe. W ustawie zarysowane bardzo szeroko, więc pytanie, do kogo i na co one będą tak naprawdę przeznaczone, programy ministra rodziny i polityki społecznej. I dlatego, tak jak Joanna powiedziała, ten moment jest taki gorący. W związku z tym postanowiliśmy na ten temat porozmawiać w ramach Ogólnopolskich Spotkań Ekonomii Społecznej. Po pierwsze po to, żebyśmy się, i to mam nadzieję tak się stanie, żebyśmy wszyscy wiedzieli więcej na temat tego, jak te mechanizmy będą funkcjonować i żebyśmy mogli z nich lepiej skorzystać, no i żeby je, mam nadzieję, jeżeli to jeszcze jest możliwe, lepiej dostosować rzeczywiście do potrzeb rozwojowych ekonomii społecznej. I taki jest pomysł na dzisiejszą debatę. Bardzo się cieszymy, że zaproszenie na debatę, pozwólcie Państwo, że przedstawię, chociaż pewno w tym gronie przedstawiać nie trzeba, przyjęli pani Aleksandra Dmitruk, zastępca dyrektora Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej, pan Michał Kopeć, dyrektor Departamentu Programów Europejskich Banku Gospodarstwa Krajowego, pan Jakub Szewczyk, główny specjalista w Departamencie Ekonomii Społecznej. Tu zaszła zmiana, chcę zwrócić uwagę, już nie ma Solidarnej, tylko jest ekonomia społeczna, powrót do dawnej nazwy w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. <clears throat> Pani Joanna Wardzińska, przewodnicząca Stałej Konferencji Ekonomii Społecznej, Karolina Cyran-Juraszek z Fundacji Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego i Ogólnopolskiego Związku Rewizyjnego Spółdzielni Socjalnych i Tadeusz Durczok, prezes zarządu Stowarzyszenia Współpracy Regionalnej. Więc mamy jakby dwie strony, tak, tych mechanizmów, czyli decydentów tak zwanych oraz podmioty ekonomii społecznej, ale szczególne, bo też takie, które starają się wspierać rozwój ekonomii społecznej. Więc bardzo ciekawe, jak zderzenie tych spojrzeń, co z niego wyniknie. Proszę Państwa, mamy na debatę 2 godzinki i proponuję następującą formułę. W pierwszej części ja zadam wszystkim Państwu to samo pytanie, bardzo ogólne, dotyczące tego właśnie, jak wykorzystać te instrumenty finansowe dla rozwoju ekonomii społecznej, z uwzględnieniem tych, o których mówiłem we wprowadzeniu, ale również innych, które bo nie o wszystkich tutaj mówiliśmy, na przykład nie mówiliśmy o instrumentach zwrotnych, więc jak najbardziej macie Państwo swobodę wypowiedzi, byle to dotyczyło tematu, czyli finansowania rozwoju ekonomii społecznej i na to każdy z Państwa ma do 8 minut, więc sporo czasu, myślę, można dużo powiedzieć, aczkolwiek nie namawiam, żebyście Państwo w całości ten czas wykorzystywali. Później mam nadzieję, że starczy nam czasu na to, żeby porozmawiać z salą, żebyście Państwo, którzy siedzicie po drugiej stronie, zadali naszym gościom pytania, sami przedstawili swoje pomysły, uwagi, komentarze i na końcu ponownie oddam głos Państwu, żebyście z kolei Państwo króciutko mogli odpowiedzieć na pytania, mogli odnieść się do tego, co będą mówić uczestnicy z sali, ewentualnie mogli odnieść się do tego, co wcześniej mówili koledzy. O, i taka jest prosta formuła, zobaczymy, czy nam się to uda. Chodzi po prostu o to, żeby się zmieścić w czasie.